Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Zapraszam Was dzisiaj na zwariowaną przygodę w Toca Life World. Na początek jednak odłożę mój prezencik, który dostałam w piątkowej paczuszce. I dzisiaj zupełna nowość, słoneczka, bo będziemy tworzyć domek dla szalonych rodzinek. Jesteśmy w moim takim jakby hawajskim domku. Zobaczcie, stoi on teraz zupełnie pusty. Zabiorę sobie teraz jakiś kartonik, bo będę go potrzebowała do przechowywania różnych rzeczy. O, może takie dwa pudełeczka. Myślę, że one w zupełności wystarczą. I słuchajcie, pierwszy pokoik będzie dla leniwców. To co, gotowi, aby wyruszyć w poszukiwanie leniwców? Na początek musimy się przenieść do tego malutkiego domku, ponieważ tutaj w moim domku, gdzie są crumpetsy i urocze inne malutkie słodziaczki, mam chyba kilka leniwców. Z tego, co mi się wydaje, powinny być dwa. Zatem sprawdźmy, wezmę sobie pudełeczko i z tego, co pamiętam, tutaj mamy leniwca Crumpetsa. O właśnie, zobaczcie, już wylądował w pudełeczku. I szukamy jeszcze dalej. O, tutaj mamy aż trzy leniwce. Zobaczcie, takie malutkie. 1, 2 i 3. No dobra, i je również włożę tutaj do pudełeczka. Powinny się idealnie zmieścić. Ok, pudełko teraz ląduje w mojej rączce i przenosimy się szybciutko teraz do miasta. No i ruszamy, słuchajcie, na początek na śmietnisko. Tutaj, gdzie trafiają wszystkie zapomniane i porzucone rzeczy. I zacznijmy od tego, że wyciągnę moją postać i włożymy tutaj obrazek leniwca. Zobaczcie, w takiej ramce jest on tutaj schowany. Ok, myślę, że już tutaj niczego nie ma ciekawego. Zobaczmy jeszcze z tej strony. No tutaj też nic nie ma leniwcowego. Tutaj w tym mamy fajne stroje. Czy jest coś z leniwcem? O, widzę coś z leniwcem! Dobra, słuchajcie, ja się szybciutko chyba w to przebiorę. Albo nie, słuchajcie, zabiorę to ubranko ze sobą. O nie, słuchajcie, aż się przebrałam. Dobra, na początek chcę je tutaj schować. I najlepsza rzecz, tadam, tadam, sekretna. Tadam, zobaczcie, strój leniwca. Tutaj już wyszła głowa, a tutaj jest reszta stroju. To słuchajcie, my musimy tutaj kogoś w to przebrać. Może tutaj tę moją postać. Zakładaj to na głowę, czy to da radę? Jest i jest cały strój. Teraz szybciutko przechodzimy do sklepu na samym środku, ponieważ w dziale, gdzie są zwierzęta, jest nasz leniwiec. Wow, zobaczcie, jaki gigantyczny. Od razu z taką jakby podstawką, na której on może stać. I wiecie co? On również wyląduje tutaj na dole, dam to tej postaci, później ją zabiorę sobie.
O, znalazłam, słuchajcie, coś jeszcze, więc muszę poszukać gdzieś tutaj mój kartonik i włożyć do niego jakąś grę symulator leniwca. Z tego, co mi się wydaje, to tutaj chyba już nigdzie leniwców nie będzie, więc przejdźmy nieco w bok. Z tego, co pamiętam, to leniwce będą, a już wiem, w tej takiej zimowej scenerii. Tadam, jesteśmy już tutaj i przechodzimy troszeczkę w bok. I mamy leniwce, słuchajcie, mega fajne, bo tutaj mamy leniwca kraba i leniwca, chyba jakąś taką rybę, z tego co mi się wydaje, jakoś takie do tego podobna. Dobrze, że mam drugi kartonik jeszcze, to tutaj spokojnie będę mogła to włożyć. I czas teraz na moją nową lokację. Niedawno ją sobie kupiłam, właśnie z myślą o tym leniwcu, ponieważ wiem, że on tam będzie dostępny, tylko poczekajcie, muszę to znaleźć. Gdzie to jest? O, tutaj właśnie. Muszę sobie tutaj zerknąć, bo pierwszy raz jestem w tym miejscu. O wow, jak pięknie, ile zwierzaków. No i słuchajcie, jeśli chodzi o leniwca, to on jest tutaj na środku, gdzie są te kości. I słuchajcie, musimy te kości tutaj jakby uzupełnić. O wow, słuchajcie, a kości są pochowane naprawdę w wielu miejscach. Druga kość już przyłożona, poszukajmy kolejnych kości. O, tutaj widzę coś schowane. Coś jest również zakopane. Od razu tutaj będę instalować. O, z tej strony, teraz tutaj. Została mi jeszcze głowa i jedna ręka. Jak myślicie, gdzie to może być? Szukajmy. O, jest wąż leniwiec jeszcze! Ale czad! Do mojej kolekcji, okej. Gdzie są? O, jest kość tutaj jedna jeszcze. Od razu ją tutaj zainstaluję. No i jeszcze została mi głowa. Gdzie ona może być? Słuchajcie, poszukam tutaj wszędzie. W tym jajku nie ma. Tutaj rodzina jakichś zwierzaków śmiesznych. Piesek, kuska, tutaj fajne postaci, niedźwiadek. Od razu Wam zdradzę, że dla niedźwiadka też zbudujemy domek. Szukamy dalej. Gdzie może być ta głowa? O rany. W namiocie? Chyba nie. Tutaj w skrzynce nie ma. No dobra, to sprawdzę jeszcze tutaj. Jest! Za krzakami! Woohoo! Znalazłem głowę i ukrytego krampetsa! O wow! Krampec na pewno trafi jeszcze do mojego domku krampetsowego. A teraz zobaczcie, co tutaj się wydarzy. O wow! Zamarznięty leniwiec! Musimy postukać w tą taplę lodu i mamy go! Tadam! Zobaczcie, jak super, mamy nawet dwa leniwce, węża i takiego giganta.
Wracamy zatem tutaj na plażę, gdzie są domki, do domku, który będziemy zaraz projektować. I zobaczmy, ile mamy tych leniwców. Jest mój gigant i leniwce, które są tutaj pochowane. Jeszcze leniwiec tu. O wow, zobaczcie, ile tego wszystkiego udało mi się uzbierać. Oczywiście ja wiem, że tych leniwców jest o wiele, wiele więcej, ale po prostu niektórych dodatków nie mam wykupionych. I jak Wam się podoba? Bo moim zdaniem wygląda naprawdę mega. Z tego co pamiętam, to leniwce chyba bardzo lubią przyrodę i w ogóle wiszą na jakichś takich gałęziach, więc na pewno chcę tutaj zrobić jakąś taką ala dżunglę. Coś, gdzie będzie bardzo, ale to bardzo dużo roślin, więc musimy najpierw kilka z nich powiesić. O, na różnych wysokościach, tak aby cała ściana była po prostu zielona, niczym prawdziwa dżungla. To samo tutaj z drugiej strony. Teraz jakieś roślinki postawimy. Może taką jakąś niby palmę. Jedną i drugą. Przydałaby się jakaś kanapa do siedzenia. Coś w stylu, o właśnie takim. Taka niby drewniana, coś takiego. Jeszcze jakieś kwiatki, może taka palma. Wow! Od razu wiecie co? Na tej kanapie posadzę tego giga leniwca. Mega tutaj wygląda. Będę potrzebowała jeszcze jakieś półeczki, szafeczki, może jakąś komodę. Wszystko wydaje mi się być takie duże. O, chyba ta półka będzie ok. Czy mamy jeszcze jakąś? Ta? Ta jest chyba za wysoka. To w takim razie, wiecie co? Jeszcze jakiś stoliczek. O, taki malutki. Na tym stoliczku może wylądować ramka z leniwcem od razu. A z tej strony chyba jeszcze jakiś fotel. Zobaczmy, co tu mamy. O, ten fotel się tutaj nadaje idealnie. Ten leniwiec będzie tutaj stać na środku. Od razu na półce wylądują te dwa leniwce. Albo ten tutaj jeszcze. Ten wąż niech sobie, o, tutaj na tej półce wyląduje. I wiecie co? Brakuje mi jakiejś takiej półki wiszącej. To może nad tym fotelem jeszcze zrobimy taką małą drewnianą półeczkę. O, idealnie. I na niej ustawimy te trzy fajne figureczki leniwców. Jedna, druga i trzecia. I słuchajcie, co mi teraz zostało jeszcze? Musimy zrobić miejsce dla tego krampetsa. To co? Chyba tutaj taką małą półeczkę jeszcze. Może uda się ją tutaj zainstalować.
Okej, mamy to i ląduje tutaj nasz krampet. Wow! Zobaczcie, jak mega to wygląda. Tutaj mamy jeszcze tę postać przebraną. Tutaj jeszcze odłożymy jakieś rzeczy na półeczkę. Tylko wiecie co? No tutaj jeszcze zapomniałam o jednej rzeczy. Dywan by się jakiś przydał. Może ten? O, będzie tutaj fajnie pasować. Jeszcze może jakieś roślinki. Jeszcze więcej roślinek. O, tutaj je wszędzie poustawiamy. I z przodu, i z tyłu, i jeszcze z tej strony. Taka, żeby to była trochę dżungla, <laughs> bym powiedziała. Jakieś kolorowe kwiatki też mogą tutaj stanąć. O, może wokół tej półeczki. I jeszcze z tej strony na pewno jakieś dwa. Czy tutaj też potrzebujemy dywan? Chyba też go dołożymy. O, tutaj. Wow, jak pięknie to wygląda, słuchajcie. I na sam koniec jeszcze spróbujmy przemalować ścianę. Może tutaj będzie jakiś fajny wzór. Czy ten mi się podoba? Nie, ten chyba nie pasuje. Wiecie co? Może takie cegły? Ej, te cegły nawet fajnie wyglądają. Albo po prostu zrobimy coś w takim stylu, albo to. Dobra, niech to zostanie, to jeszcze podłoga. Również taka. O, wow! Patrzcie na to! O, ale przepięknie! Prawdziwy dom leniwca! Tylko że jeśli pamiętacie, to obok mamy jeszcze wolny pokój i tutaj zrobimy pokoik dla miśków. A dokładnie dla jakichś niedźwiadków. Z tego co pamiętam, to niedźwiadki są w takich tych miejscach związanych z przyrodą, więc sprawdźmy najpierw tutaj. No mam nadzieję, że coś ciekawego znajdziemy. Tadam, tadam. Sprawdźmy, co tutaj mamy. Przechodzimy w bok. O, mamy miśka koalę. On na pewno będzie się nadawać. No a tutaj już mamy zupełnie jakieś inne zwierzaki. To co? Zabieramy tylko tego koalę. Z powrotem go wkładam, o, tutaj do pudełeczka. Teraz ponownie to miejsce, gdzie odkopaliśmy leniwca. Bo od razu mamy to, tutaj na środku jest prawdziwy taki uroczy brązowy niedźwiadek. Również go włożę tutaj do pudełka. O, mamy tutaj chyba jeszcze bobra, ale on się nie nadaje do dzisiejszego odcinka. A teraz czas na zimowe miejsce, czyli to takie wysoko położone w chmurach. Tam zobaczmy, gdzie tutaj są niedźwiadki. Jest niedźwiadek polarny, czyli niedźwiadek taki biały.
I jeszcze widziałam jednego niedźwiadka. Gdzie on tutaj jest? O, jest niedźwiadek! Malutka, słodka panda! Zobaczcie, jaka urocza! Ja wyciągam teraz moje miśki, a wy, kochani, szybciutko na dole w komentarzu piszcie mi, dla kogo mogłabym jeszcze stworzyć domek albo pokoik. Piszcie szybciutko to na dole w komentarzu. Jestem ciekawa, co wy tam takiego wymyślicie. A ja teraz dla moich misiaczków, co tutaj mogę wymyśleć? Myślę, że to miejsce będzie fajne dla tej uroczej, słodkiej pandy. Teraz na pewno jakieś miejsce, aby sobie one usiadły. Może coś takiego szarego. Albo wiecie co? Pójdziemy w ten sam klimat, co u leniwca. Czyli zrobimy, o właśnie, tę kanapę, taką podwójną i wygodną. Super wygląda. Tutaj bym chciała jeszcze jakiś regał. Zobaczmy, co my tutaj mamy. O, takie półeczki. Fajnie to wygląda. Nie może zabraknąć oczywiście roślinek. One są obowiązkowe. Dla misia koali musi być taki bambus. O, misiu sobie tutaj usiądzie. Na tej półce może kwiatek. Tutaj również damy jakiś kwiatek, tylko że kaktus. Co na ścianie? Zobaczmy, jakie mamy obrazki. Obrazki, obrazki takie kolorowe, a może niech będzie taki obrazek. Obrazek tego konika i jeszcze tego motylka, który mi się tutaj schował. Koniecznie, słuchajcie, zapomniałam poprzednim razem, jakieś oświetlenie musi przecież być jeszcze. Zainstalujmy takie lampki wiszące. Może niech będą, o, tutaj trzy takie. I to samo jeszcze u leniwca, o rany, bym zapomniała. Pomiędzy kwiatami wiszą takie jakby lampiony, pięknie wyglądające. Z jednej i z drugiej strony. Wróćmy jeszcze do misiaków. Potrzebujemy dywanik. Mięciutki i milutki. Niech będzie to ten biały. Miśki wyglądają, słuchajcie, tak słodziutko. Chcę jeszcze im pomalować ścianę. Może właśnie na jakiś kolor zielony. Sprawdźmy, czy to będzie pasować. O, jak ładnie! Może jednak coś ciemniejszego. Też super wygląda. A na ziemię, może te zielone, takie kafelki. O wow! Trochę chyba za mocny ten kolor, więc chyba troszeczkę rozjaśnię jeszcze ściany. No i jak, słuchajcie, powstała mi tutaj naprawdę niezła dżungla. Mamy misiaki, mamy leniwca. To teraz czas na ten ostatni pokoik. Ponownie przenosimy się w tę zimową scenerię.
Zauważyłam tutaj coś naprawdę fajnego. Najpierw jednak musicie mi napisać na dole w komentarzu, czy wy znacie tę postać. Jest to postać, która ma kulę jakby akwarium na głowie i tam ma rybkę. Ja coś zauważyłam. Ja chyba znalazłam dzieci tej rybki. Chowają się tutaj w wodzie. Jedna rybka do jednej ręki nieco większa, a tutaj ta nieco mniejsza. No zobaczcie, jak oni słodko wyglądają. Zatem pokoik, który im wybuduję, będzie tutaj na samym końcu i to będzie pokoik dla rybek. Od razu na początku pomalujemy ścianę w takie rybie łuski. Mega to wygląda. Zobaczmy, czy jakaś podłoga będzie do tego pasować. Chciałabym coś niebieskiego, oto. To fajnie wygląda, chyba że jeszcze ciemniejsze. Nie, to już chyba jest takie bardziej galaksji. Super. Zobaczmy, czy jest jakiś dywan. Oj, dywany, słuchajcie, kolorystycznie jakoś nie za bardzo tutaj pasują. Ale może takie dwa dywaniki tutaj wciśniemy. No niech będzie. Ok. Półeczka koniecznie. Gdzieś tutaj widziałam taką fajną. Chyba to była ta. O rany, ona jest trochę duża, ale słuchajcie, niech tutaj będzie. Fajnie wygląda. Oświetlenie również będziemy potrzebować takie samo jak wcześniej. Po dwóch stronach to powiesimy. Wow, fajnie wygląda ten pokoik. Czy ja mam jakieś takie rybie dodatki? O, fontanna! Ej, ona tutaj pasuje i to nawet bardzo. Mega mi się podoba. Może jeszcze ten kwiatek z tej strony. No dobra, mamy naszą postać. Rybki lądują na półeczce z jednej i z drugiej strony, a tutaj siedzi nasz bohater. Tadam! Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Bardzo Was proszę, kochani, napiszcie mi, dla kogo powinnam jeszcze stworzyć pokoiki albo całe domki. Jeżeli macie pomysł, to dajcie mi koniecznie znać. No i fajnie by było, abyście na dole w komentarzu ocenili, który z pokoików Wam się najbardziej podoba. Ten gigantyczny dla wielkiej kolekcji leniwców. Mała, urocza, zielona dżungla dla niedźwiadków. Czy też może ten na końcu pokoik dla dziwnej rodziny rybek. Ja się już żegnam z Wami, kochani. Będę oczywiście dalej poszukiwać zwierzaczków, które pasują do tego domku. Może moja kolekcja leniwców się jeszcze bardziej powiększy. Nie zapomnijcie zostawić kciuków do góry i zasubskrybować kanału. Do usłyszenia. Pa, pa!